Witajcie w kolejnym odcinku Średnicy. Dziś opowiem o tym, czy tramwaj do Dworca Zachodniego dojedzie do peronu 9. Zapraszam do oglądania. Jak wiemy, tramwaj na Zachodni miał dojeżdżać do przystanku, który byłby mniej więcej pod peronem WKD. Jednak w późniejszym czasie trasa tramwajowa miałaby dotrzeć aż do ulicy Kasprzaka, a tunel będzie teraz budowany nie tylko do peronu WKD, a także do peronu 9. Nie wiadomo, kiedy wystartuje budowa trasy tramwajowej do Kasprzaka, więc pustka, jaka by była między przystankiem pod peronem WKD a przystankiem pod peronem 9, niszczałaby przez wiele lat. Tramwaje warszawskie uważały, że nic nie szkodzi i wszystko jest w porządku. Jednak jakiś czas temu zaczęto rozważać, żeby dociągnąć tramwaj przez planowaną pustkę technologiczną do peronu 9. Aktualnie wiadomo tyle co nic, czyli może się uda, może nie, ale raczej większe szanse są na nie. Właściwie dociągnięcie trasy do 9 miałoby same plusy, gdyż nawet podróżni, którzy przyjechali pociągiem WKD albo podmiejskim, mogliby szybko dotrzeć tramwajem do peronu 9, gdzie mogliby kontynuować podróż. Zaś wariant aktualny, czyli tylko do peronu WKD, nie ma sensu, gdyż tunel do peronu 9 będzie niszczał i się marnował jego potencjał, a pasażerowie będą musieli pieszo iść do peronu 9. Osobiście trzymam kciuki za opamiętanie się. Dzięki za uwagę.